Witam tutaj zebraną całą społeczność internetu. Z góry chciałbym pozdrowić całą grupę na Messengerze Rajdy JG, która chyba odkryła mój kanał, bo no, ostatni film z serii KRYCHU130, no to zdobył on dosyć sporo wyświetleń, ponieważ 605, co jest dosyć dużo, na tych odcinkach nigdy aż tyle tak dużo nie było. Także dziękuję bardzo. A więc wracając do tematu, no jesteśmy po GoFestie, 15 lipca, a GoFest no to dużo shiny, więc prawdopodobnie dużo skamów, więc dzisiaj sobie obejrzymy 6 najnowszych filmów, choć wiadomo, że pewnie więcej skamów będzie później, bo to później się zbierze jeszcze więcej skamów, bo kolejka u Krycha jest naprawdę pewnie długa, nie wiem, możecie, jeśli ktoś wie, dajcie znać w komentarzu, ile to tam dni się mniej więcej teraz może czekać. Więc no, 6 filmików sobie obejrzymy, tak, jeden bonusowy z GoFestu, także teraz są dwa special trady dziennie, no to myślę, że w tą niedzielę albo w następny poniedziałek wyrobimy się z następnym odcinkiem. 14, no tak, no chociaż jeszcze tutaj było dużo, 6 trade'ów było dziennie na GoFestie, także nie wiem, ile tych trade'ów z GoFesta już zostało wrzucone. Także no w poniedziałek albo może we wtorek, tak jak sobie powiedziałem, dobrze, ale już bez zbędnego gadania, kliknijmy sobie tutaj Litwick, no to pan Paweł Bump, no to Litwick za Litwicka, no to dużo Stardusta, no bo aż milion, to na krychowe standardy to jest dosyć dużo. No ale Litwick, no to Pokémon z CDK, no ogólnie to Litwick wygląda jako shiny ładnie, ale jego ewolucja już tak średnio, bo jest taka pomarańczowa. No i tutaj, o, jaki... Ja się tu zagadałem, a tu taki scam wlatuje. No Slakoth, który jest, no, który tam był chyba tydzień, być może na evencie. Za Latiasa zwykłego, który chyba nawet jeszcze bez Legacy jest, jak dobrze widziałem, tak. No właśnie, Charm Outrage, bez tego Latias to on ma... Nie, bo Luster Purge'a to ma ten Latios, ten to nawet nie wiem, co on ma. Nie, nawet zapomniałem, ale on też ma jakiś tam Legacy. A tak, jak mi się przypomni, to wam powiem. No ale Krychu tutaj ewidentnie tutaj poleciał mocno i to jeszcze prawie Shundo, ale nie jest to Shundo, także uf na czacie. No i tutaj Gumi z Jepsonem.
Także tutaj no nic szczególnego się nie wydarzyło, ale no tam drugi scam będzie leniwiec na 50, Krynwro. No ciekawe kiedy, bo ja odcinków z power upów nie oglądam, ale no te kolejki na power upy też są ogromne. Tutaj Kartana. Za Kartanę, no i okej, tutaj Shiny Kartana za Shiny Kartanę, także nie ma tutaj za bardzo do czego się przyczepić. Nie mogę krzyczeć, że Krychu jest skamerem, albo tutaj no dosyć mocno wykorzystał swoje cokolwiek tam on ma. Tutaj już rajdy zdalne były, czy tam 40 tysięcy What? Ale no dobra, no tu jest Nihilego, tu jest Xurkitree. No przecież Krychu to ma Shiny Nihilego na pewno. Bo widziałem, że już oddawał, także 40 tysięcy dusta, że on chce podarować Gmyziowi tutaj Xurkitree i to jeszcze chce wydać 40 tysięcy, już prawie ma 2 miliony dusta, 1 900 000. Obstawiam, że pewnie jest z tłem to Nihilego, bo tak to by chyba nie oddał. No jest tłem, dobra, no to wszystko jasne, że 40 tysięcy dusta się opłacało. No 14, 14, 14, no to w miarę okej trade. Chociaż moim zdaniem no ten Nihilego Shiny to rzadszy, no bo z tłem. No i tutaj no Kasia Pyza i tutaj Raikou, no to ewidentnie tutaj no regionalny Pokémon z Nowego Jorku. Chociaż pewnie jak to jest flyowy, to tam nie ciężko go złapać, tam pewnie jakby się tam szybko czekowało, no ale no jednak dla Krycha to ma bardzo dużą wartość taki Pokémon, no bo Throw, no to jest regionalny, no to on tego sobie tak łatwo nie złapie. Znaczy był ten też Throw na evencie, tak, przypominajmy tam przez tydzień w tam jakimś chyba styczniu czy lutym, no nie wiem, była zima. Także chwila, moment, w jakim to kulku było złapanym? W Ultraballu, no czyli ktoś tam musiał być ewidentnie w tym Nowym Jorku. No chyba że ktoś jest taki bogaty i był w tym Nowym Jorku faktycznie, no nie ujmuję tego, tak? Ludzie też latają samolotami, a nie tylko na flyphonach. No dobrze, także no tutaj z tym From, no scamik, no tutaj z tym Slakotem no też scamik. No tutaj dobra. Pikachu z koronką. Tutaj już 17:45, także trade z GoFesta.
No to tutaj Shiny Pikachu z koronkami księżycowymi, także tutaj Mirror Trade'ik nie jest tutaj zbytnio jakimś scamem, tylko no normalny trade dogadany. Tutaj SmackDown, Legacy i tutaj Tyranitar też, no tu z Gryfowa Śląskiego, także tutaj też jest spoko, no bo to Mirror Trade, no to nie ma do czego się przyczepić, tak? Mvikol. Nie wiadomo, czy nawet jest z Legacy, to jest w ogóle ciekawe, bo Krycha był Legacy, także tutaj możliwe, że nie było nawet skamu. Częstochowa i tutaj, no tutaj ewidentnie, znaczy powiem tak, podpisany Krychu Shundo, no miejmy nadzieję, że to nie jest to Shundo, ale no Reshiram dobry Pokémon, tak, no nie wątpię, no jeden z lepszych ognistych. Karta no w sumie też tak naprawdę najlepszy chyba trawiasty Pokémon, także moim zdaniem bardzo uczciwy trade. Mimo wszystko jednak moim zdaniem Reshiram jest tu lepszym Pokémonem, no ponieważ może być jeszcze sfuzjowany z tam jakoś tam z tym Kyuremem. Ivy takie sobie. Plus dodatkowo jeszcze no Reshiram, no Fire Type ma więcej super efektywnie może walnąć Pokémonów niż trawiasty, no. Chociaż Kartana też dobra na arki. No dobra, nieważne, ale to tutaj skamów nie było w trzecim odcinku oglądałem. Także tutaj Necrozma z Bytomia. Podobno jedno z najbrzydszych. O, Porto, Portugalia, ciekawe miejsce. Także egzotyczne. Z beastballami, także fajnie, czekamy. Czy tu będzie jakieś tło może? Jakieś tło tu wejdą w grę? Nie ma tutaj tła. 2095, czyli w miarę dobry IV. 15, 15, 13. Tutaj. Suicune generalnie no beznadziejny Pokémon. Tutaj Pikachu z koroną słońca. No moim zdaniem jest to scam, ale generalnie no Suicune to nie jest jakiś dobry Pokémon. Pikachu pewnie sobie złapał. No jak kolega tam, jak on miał? Bajatu Cardus miał więcej niż dwa te Pikachu czy trzy, to pewnie dla niego to nie był żaden problem. No i tutaj, ładny tutaj Buzzwollik za Buzzwolka. No i tutaj Mirror Tragic, spoko. Czy z tłem? Pewnie nie, bo to... Oj, coś kliknęło mi się, przepraszam widzowie. No to nieprofesjonalny youtuber. PL90. Łapka w dół i unsub. No ale tutaj ten jest tylko w Premier Ballu, a tamten był w Beast Ballu, także chyba lepszy. No i tutaj taki sobie, ale pewnie no Krychu to jest pewnie jedyny Buzzwole, jaki Shiny zdobył. Zdobędzie. Chyba że no nie wiem, no skamy różne są, także może kogoś tutaj wyłapie. Tutaj tło, podpisany tło, także miejmy nadzieję, że pan Słodki Malina będzie miał tło.
No tak, GoFest tutaj był i rajdy zdalne, no to Krychu tam pewnie nawalił tych rajdów pewnie 300 dziennie, bo to jest taki hardkorowy człowiek. No jest Necrozma Shiny z tłem, 981 XL Candy, no, IV takie sobie. Ale Krychu zmaksuje na 40, pamiętam, znaczy zmaksuje czy 40, X Divertino. No i tutaj Delphoxy, Shiny na wymianę. Z Legacy. A czy jego miał Legacy w ogóle? Nie no, pewnie miał. Tak, jest tu Legacy, wszystko ładnie, pięknie. Także tutaj Mirrorek, nie ma tutaj nic do przypierdolenia się. I tutaj Goleniów. Uj, dosyć stary Mewtwo z Shadowballem. I za Goleta. No to 40 tysięcy. O Boż. No to tutaj. No Krychu ładnie oskamował, ładnie, ładnie, no. Jeszcze 40 tysięcy Dusta wydał po to, żeby oddać Mewtwo z Shadow Ballem. No wiadomo, że Mewtwo, Shadow Ball, te sprawy. No teraz te Elite TM-ki nie mają tak dużo na wartości jak kiedyś, bo kiedyś to nie można było sobie zmienić tak o sobie Pokemona i zdobyć Legacy Attack. Ale że 40 tysięcy Dusta, no. Ajajaj. No nie wiem, jak tak można było. Ewidentnie tutaj bardzo duża presja była na tego Goleta. No za Mewtwo to tak. No nie wiem, co ta osoba miała w głowie. No i dobra, no i ostatni odcineczek. Tutaj już dwie Necrozmy widzę. 6 Dark Wizard 9. Tło. Także tło, to jest bardzo ważne, tło. Także wydaje mi się, że z naprzeciwka też będzie tło. Pyk. No i jest tło, IV, o, nawet ma max tej energii tej do fuzji 999. No, takie piękne 12, 13, 12 i tu znowu tło, znowu tło. Eddie the Dorf, znowu Kraków. O, tam już ta Necrozma łapie się za głowę, że to pewnie będzie słabe IV. To już jest zwiastun tego, jakie tu będą rezultaty tego. 2080, no to wiadomo, 2104 to jest seta. No tutaj skamu na razie nie było. No i ostatni trade. Ducklett za Duckletta. Znowu Kraków, także no nie wiem, on chyba w tym Krakowie był, skoro wszystko wymienił z Krakowa. Jednego dnia może był w Jeleniej Górze, drugiego dnia w Krakowie, no kto wie, kto wie. No dobra, przynajmniej żadnego shundo nie było, także nie było darcia mordy z tego, że trafił shundo. Ale no tutaj no ewidentnie, no tutaj skamy były dwa, no tutaj na tego Slakota i tego Fro, ale w sumie tak naprawdę no to z Go... A, no i tutaj był jeszcze scam na tego Goleta, no bo tam Mewtwo Shiny, no to wiecie, to można było rajdować. Jeszcze 2022, no to na remotkach to było pa, pu, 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 pu można było robić, także dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie komentarz, subskrypcji nie musicie dawać, chociaż byłoby mi miło. I no widzimy się za prawdopodobnie 7 albo 8 dni. Nara.